Madzia, powiedz naszym telewidzom, jak poznałaś kombuczę.
Szukałam metody na trądzik i przeczytałam w internecie, że z grzyba SCOBY można zrobić sobie maseczkę na twarz, która niweluje trądzik. I tak zaczęłam szukać grzyba SCOBY. Jak już go miałam w domu i z części grzyba zrobiłam maseczkę, to potem okazało się, że można zrobić kombuczę z niego, więc zaczęłam robić kombuczę. W pewnym momencie maniakalnie, także miałam 5 różnych słoików, ale słuchajcie, jak poznałam kiszone specjały, to po prostu przestałam robić własną kombuczę, bo okazało się, że te produkty są super jakościowe, pysznie smakują, tak jak moja i no umówmy się, kupienie butelki za fajną cenę nijak ma się do tego, że produkujemy własną kombuczę i mamy całe przetwórstwo w domu.
Dobra, dobra, wystarczy. Jeśli chcecie, kochani, zadbać o swoją skórę i wyrobić nawyk sobie picia kombuczy, która w tym pomoże, to organizujemy wyzwanie z Madzią Jelitolog, które zacznie się w poniedziałek, więc dzisiaj to już wrzucamy, bo dla Was jest rabacik na kombuczę. Przeczytajcie w opisie, jak go zdobyć, ale przede wszystkim w niedzielę o 18:00 na naszym IG zapraszamy na live, gdzie opiszemy szczegóły tego wszystkiego.